Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj recenzja w nieco zmienionej scenerii, ponieważ nie będzie taki klasyczny unboxing. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na recenzję dużego głośnika karaoke firmy Manta. Jak widzicie, trafił do mnie HERAKLES S P K pięćdziesiąt dwadzieścia jeden, głośnik wyposażony w szereg funkcji, w duży woofer dwanaście cali, w oświetlenie L E D, w funkcję Bluetooth, w radio, tutaj mamy też wejście U S B, czytnik karty microSD i tak dalej, i tak dalej. Głośnik, który ma w standardzie też mikrofon i dzięki temu tutaj myślę, że jest to głośnik, urządzenie, które świetnie się wpasowuje w obecny tutaj czas, czyli czas świąt, czas noworoczny, sylwestrowy, kiedy organizujemy przyjęcia, spotykamy się z rodziną, z przyjaciółmi i taki głośnik myślę, że może nam tutaj umilić tego rodzaju spotkania. Możemy tutaj naprawdę rozkręcić sobie fajną imprezę z funkcją właśnie karaoke, z dobrą zabawą, także już teraz zapraszam Was do recenzji tego głośnika. No dobrze, to teraz sobie troszkę bliżej podejdźmy do naszego głośnika. Tak się prezentuje Manta HERAKLES S P K pięćdziesiąt dwadzieścia jeden z bliska. No i cóż, tutaj na froncie mamy duży panel. Panel moim zdaniem nieco stylizowany na lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Zapewne będzie miał swoich zwolenników, jak i przeciwników. Pod spodem mamy tutaj duży dwunastocalowy woofer. Pod spodem mamy też bas refleksy. No i cóż, głośnik oczywiście w całości wykonany jest z tworzywa sztucznego. Jest to plastik, nie ma co ukrywać. Natomiast bardzo tutaj wydaje się on tutaj solidny, czyli tutaj jeżeli chcecie korzystać z tego głośnika gdzieś na zewnątrz, myślę, że tutaj nie będzie żadnych problemów. Ten głośnik na pewno nie będzie łatwo Wam uszkodzić. To tworzywo, ten plastik lekko stylizowany na tutaj jakieś efekt, efekty skóry i tego typu rzeczy. Natomiast to, co mówiłem, konstrukcja bardzo solidna, tutaj wszędzie są otwory, to wszystko jest skręcane na śrubach, to nie jest jakieś zaczaski, że nam się zaraz to rozpadnie, także tutaj jak najbardziej ok. Mamy tutaj wysuwaną rączkę taką walizkową typową. Możemy sobie ją tutaj rozsuwać do góry, dzięki temu będziemy mogli łatwo ten głośnik sobie transportować. Tym bardziej, że tutaj na dole, zaraz zobaczycie, mamy oczywiście kółka na, tak jak w tej walizce i będziecie mogli sobie bardzo łatwo tym głośnikiem przejeżdżać, transportować sobie go w dowolne miejsce. Także tutaj jak najbardziej ok. Co ponadto, skoro jesteśmy tutaj przy tej tylnej części, to może zobaczmy sobie tutaj, co tutaj z tyłu się znajduje. Jak może pamiętacie z poprzednich głośników Manty, tutaj z tyłu znajdowały się wszystkie złącza, wejścia, podłączenia i tak dalej. Natomiast w przypadku Heraklesa te wszystkie złącza praktycznie znajdują się z przodu, zaraz do nich dokładnie przejdziemy sobie. Natomiast tutaj z tyłu zostały nam anteny, antena od tutaj mikrofonu, antena od radia. Mamy tutaj jedno wejście, mamy wejście A U X, mamy tutaj Możliwość podłączenia akumulatora zewnętrznego, na przykład samochodowego akumulatora dwunastowoltowego, jeżeli Wam by gdzieś na imprezie zabrakło tutaj baterii, a chcielibyście dalej tę imprezę kontynuować, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podłączyć sobie tutaj zasilanie z akumulatora od samochodu i dalej z tego głośnika sobie korzystać. Oczywiście złącze dwieście dwadzieścia do ładowania baterii tego głośnika. Bateria jest tutaj dość duża, wystarcza na jakieś pięć godzin tutaj grania, także myślę, że całkiem nieźle. Natomiast dość długo ją ładujemy, ponieważ żeby ją naładować od zera do pełnego naładowania, to potrzebujemy jakieś osiem godzin. Mamy też osobny włącznik do podświetlenia, uruchomienia podświetlenia tego głośnika, ale to podświetlenie, zaraz Wam powiem, nie działa zbyt tutaj dobrze, ponieważ ono tak naprawdę tylko działa przy maksymalnej głośności, podgłośnieniu maksymalnym tego głośnika, także tutaj troszkę, troszkę słabo. Yy, ok, wróćmy sobie do naszego panelu, bo myślę, że te funkcje będą najbardziej istotne. Yy, no i cóż, jak widzicie, mamy tutaj u góry rząd przycisków. Mamy power, mamy tryb mode, czyli do zmiany tutaj naszego wejścia sygnałowego. Może być to wejście liniowe, na przykład poprzez złącze A U X. Możemy się przełączyć na Bluetooth. Podgłośnimy tu troszkę, może będzie coś słychać. Możemy się przełączyć też na radio. Tutaj mamy też stacje radiowe. No i tak jak mówiłem, i wejście liniowe. Tak naprawdę to jest tak, wejście liniowe w standardzie, Bluetooth, radio i jeżeli podłączymy sobie tutaj U S B pamięć lub też kartę micro S D, to wówczas będziemy też się mogli pomiędzy tymi elementami przełączać, tymi tutaj źródłami sygnału przełączać. Także za chwileczkę sobie podłączymy do jakiejś muzyki z pendrive'a i będziecie mogli posłuchać, jak ten głośnik gra. Co ponadto, mamy tutaj equalizer. Jak widać, equalizer jest tutaj taki typowy, mechaniczny, jak w starych urządzeniach, starych wieżach, jeżeli mieliście do czynienia z tego typu urządzeniami. I tutaj możecie sobie manualnie wyregulować tak naprawdę poziom tutaj dźwięku, basów, treblów, czego tutaj potrzebujecie. Także niskie, wysokie tony, jak najbardziej możecie sobie to wszystko regulować. Dwa duże pokrętła, to tutaj po prawej stronie regulacja siły głosu, natomiast z lewej strony regulacja siły też głosu, ale mikrofonu. Także tutaj niezależnie regulujemy sobie siłę muzyki, jak też właśnie mikrofonu, także możecie sobie dokładnie wysterować te obie ścieżki.
Co dalej? O czytnikach Wam już wspominałem, czyli wejście U S B, wejście na karty micro S D, na karty tutaj M M C. Także tutaj bez problemu jesteście w stanie takie karty podłączyć i odtwarzać z nich muzykę. Yy, mamy tutaj wejście na mikrofony i to nie te bezprzewodowe, które mamy w standardzie, tylko na mikrofony, yy, dodatkowe mikrofony za pomocą właśnie tutaj tych dużych jacków podłączane i możemy, jak widzicie, podłączyć sobie dwa dodatkowe mikrofony, czyli w sumie razem z tym bezprzewodowym do trzech mikrofonów jesteśmy w stanie tutaj obsłużyć za pomocą tego głośnika. Włączymy włącznik od priorytetu właśnie mikrofonów, regulacja trebli, basów, to jeżeli chodzi o właśnie o mikrofony. Możemy korzystać z funkcji delay, możemy też korzystać z echa, za chwileczkę Wam to spróbuję pokazać. I ostatni tutaj ta gałka, ostatni potencjometr służy do regulacji siły dźwięku, a głosu, ale nie mikrofonu, a z kolei wejścia gitarowego, ponieważ możemy sobie to podłączyć też gitarę do tego naszego głośnika i tutaj będziecie mogli regulować właśnie natężenie dźwięku głosu właśnie z tej gitary. Także jak widzicie, wszystko jest niezależnie regulowane. Możemy osobno regulować sobie siłę muzyki, czyli tego podkładu. Możemy osobno sobie do tego regulować siłę gitary, jeżeli taką podłączycie, i dodatkowo możecie sobie regulować mikrofony. Także tutaj ta konfigurowalność, funkcjonalność tego głośnika myślę, że naprawdę na niezłym poziomie. W zestawie, co dostajemy w zestawie? W zestawie mamy tutaj taki mikrofon. Myślę, że jeżeli oglądaliście recenzję innych głośników Manty na moim kanale, to już znacie ten mikrofon. Moim zdaniem całkiem udana konstrukcja. Powiem Wam, że obawiałem się, że te mikrofony będą się gdzieś psuły, coś będzie się z nimi działo. Jednak tamte modele dość długo były użytkowane i nic z tamtym mikrofonem się też nie stało, także myślę, że i w tym przypadku będzie spisywał się całkiem nieźle. W zestawie znajdziecie oczywiście jeszcze oprócz instrukcji obsługi i tutaj przewodu zasilania znajdziecie jeszcze sobie pilot, pilot zdalnego sterowania, który też jest identyczny jak w przypadku właśnie poprzednich serii głośników, które Wam już pokazywałem na moim kanale. Pilot, jak widać, dość poręczny. Mamy tutaj regulację na tym kółku, czyli możemy zatrzymywać, przesuwać, zwiększać, zmniejszać natężenie dźwięku, możemy przechodzić, przełączać pomiędzy trybami, źródłami tutaj sygnału. Możemy też korzystać właśnie z equalizera, możemy sobie programować stacje radiowe na tych przyciskach tutaj mechanicznych. Także jeżeli chcecie z takiej funkcji korzystać za pomocą pilota, to taka możliwość jest też w przypadku Heraklesa i myślę, że to jest akurat na plus. Jeżeli chodzi o jakieś pozostałe parametry techniczne tego głośnika, to może na chwilkę sobie go odsuńmy i przejdźmy sobie teraz do tutaj takiego specyfikacji technicznej.
To, co wspominałem, dwunastocalowy woofer, mamy światła L E D podświetlenie, o którym wam właśnie też mówiłem, że nie do końca dobrze działa. To sobie za chwileczkę zobaczymy. Mamy Bluetooth, zasięg do dziesięciu metrów, czyli bez problemu połączycie się z waszymi telefonami, smartfonami. Mamy gniazdo U S B, mamy karty microSD, mamy equalizer, co wam pokazywałem, mamy radio, pilot zdalnego sterowania, mikrofon i budowana bateria, to wszystko wam już pokazywałem. Tutaj na dole opakowania, moc. Ten głośnik ma moc czterdzieści watów tak naprawdę, a jeżeli chodzi o P M P O, to jest cztery tysiące, także tutaj, tak jeżeli was to interesowało, to takie informacje tutaj znajdziecie. No i cóż, co ponadto? Tu mamy właśnie te same informacje, które wam już pokazałem. Tutaj zdjęcie z przodu tego głośnika i tutaj może jeszcze tak rzućmy okiem na specyfikację techniczną. I to, co mówiłem, P M P O cztery tysiące watów. Jest to głośnik tak naprawdę czterdziestowatowy, to jest R M S, czyli mocy muzycznej. Dwunastocalowy woofer, mamy odtwarzanie M P trzy, W M A, zasięg Bluetooth do dziesięciu metrów, U S B, karty S D, możliwość podłączenia mikrofonu, gitary, efekty świetlne, budowane radio, efekt echa, pięćkanałowy equalizer, funkcję pierwszeństwa mikrofonu. To wszystko tu widzieliśmy. Pasmo przenoszenia, bo to Was może interesować, od czterdziestu herców do dwudziestu kiloherców. Czułość dziewięćdziesiąt trzy decybele, to jest plus minus trzy decybele. Głośnik jest dość ciężki, siedemnaście kilogramów, także tutaj jakby nie miał tych kółek, no to myślę, że byłby nieco transport jego dość utrudniony. Natomiast dzięki temu, że ma tą rączkę, kółka, bez problemu możecie sobie go łatwo przemieszczać. Same wymiary głośnika to jest trzysta siedemdziesiąt na trzysta trzydzieści na sześćset dwanaście milimetrów, co ponadto zasilanie sto dziesięć dwieście czterdzieści woltów, budowana bateria, tak jak mówiłem, dość duża, cztery i pół ampera, dwanaście woltów. Możemy podłączyć sobie też akumulator zewnętrzny, także tutaj myślę nie będzie problemu, pięć godzin pracy, pilot w standardzie, instrukcja, karta gwarancyjna. To jest wszystko, jeżeli chodzi o specyfikację. No to co, wracamy do naszego głośnika i zobaczmy sobie może, jak on sobie radzi z odtwarzaniem muzyki. To teraz sobie podłączymy pendrive'a tutaj z muzyką. Ja tutaj mam muzykę w osobnym katalogu. Teraz zobaczcie, jak szybko głośnik wyszuka te utwory i rozpocznie odtwarzanie. Jak widzicie, praktycznie nie trwało to nawet dwóch sekund. Praktycznie w ciągu sekundy potrafił nam wyszukać katalog z muzyką, potrafił nam otworzyć tutaj pierwszy utwór ze tutaj z tego katalogu, także tutaj myślę, że bardzo dobre działanie pod tym względem. Natomiast mam tutaj kilka uwag co do właśnie tego wyświetlacza. Zobaczcie, mamy tu pokazany jedynie czas od rozpoczęcia się utworu. Nie mamy żadnych informacji na temat, jaki to jest utwór odtwarzany, jaki ma numer, jaką ma ścieżkę dźwiękową i tak dalej, i tak dalej.
Mamy tylko czas od rozpoczęcia i tylko to możemy sobie to obserwować. Mamy też informację, z jakiego źródła jest odtwarzanie, czyli teraz U S B. Jeżeli to byłoby po Bluetooth, byłaby to informacja o Bluetooth, jeżeli z karty S D, to o karcie, ale żadne inf-, inne informacje tutaj się nam nie wyświetlają. Jedyną informacją, która tu jest dodatkowa, to jest informacja o poziomie naładowania baterii. I kolejna rzecz, której brakuje w tych informacjach, zobaczcie sobie, jeżeli sobie zwiększamy siłę dźwięku, czy też zmniejszamy, nie mamy też żadnej informacji, jaki to jest poziom dźwięku. Musimy to po prostu sobie regulować według naszego tylko uznania. Możemy tylko obserwować tutaj pokrętło i tą kontrolkę na tym pokrętle. Także tutaj troszkę moim zdaniem mogło być lepiej, jeżeli chodzi o Heraklesa. Ok, to teraz może sobie troszkę posłuchajmy utworu. Ja Wam pokażę, jak działa tutaj equalizer, jakie są różnice, jeżeli sobie tutaj sterujemy. Jak widzicie, możliwości samego equalizera są dość duże. Możemy sobie regulować niskie, wysokie tony tutaj w dowolnym zakresie, także myślę, że pod tym względem Herakles spisuje się całkiem nieźle. No to cóż, może zobaczmy sobie jeszcze kwestię mikrofonu, zanim sobie przejdziemy jeszcze do takich utworów, do maksymalnej głośności. Mikrofon uruchamiamy, no i zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Próbujmy sobie zwiększyć głos. Poczekajmy na nowy utwór. Jak słyszycie, teraz jest z echem. Czyli możemy sobie lekko tło ustawić. I teraz mikrofon nieco głośniej, tak żeby nam tutaj nie zakłócał. I teraz to echo możemy sobie regulować, czyli może go teraz nie być. Lub może być takie o. jeden, dwa, jeden, dwa, trzy. I teraz skręcamy. Jak słyszeliście, to echo jest bardzo głębokie. Możemy też regulować opóźnienia, jeżeli chodzi o dźwięk. Czyli teraz sobie skręćmy opóźnienie, dajmy sobie echo na przykład mocniejsze. jeden, dwa, trzy. I teraz z opóźnieniem. jeden, dwa, trzy. Ok. Jak widzicie, tutaj możliwości mikrofonu są dość duże. Ta, ta sterowanie tutaj dźwiękiem, głosem też jest dość rozbudowane, także myślę, że pod względem funkcji karaoke tutaj też Herakles powinien się bardzo fajnie spisywać i myślę, że powinien dostarczyć Wam dużo radości, dużo zabawy właśnie, właśnie z wykorzystaniem tych wszystkich funkcji. Ok, no to cóż, Posłuchajmy sobie może, jak ten głośnik gra. Puszczę Wam teraz kilka utworów. Ustawimy go troszkę może tutaj sobie dalej naszą kamerę, żebyście mogli nieco posłuchać tej muzyki. No i zobaczycie, jak to się prezentuje. No dobrze, posłuchaliśmy sobie troszkę już, jak gra Herakles S P K pięćdziesiąt dwadzieścia jeden. Myślę, że już macie jakieś własne zdanie wyrobione na temat tego głośnika. Natomiast ja mogę Wam z mojej strony powiedzieć, że głośnik naprawdę robi wrażenie, jeżeli chodzi o głośność maksymalną. Naprawdę potrafi narobić sporo hałasu. Tutaj to pomieszczenie to jest około czterdzieści metrów i naprawdę trudno było wytrzymać na maksymalnej skali głośności. Oczywiście tego nie słychać na nagraniu na tele, na kamerze, ponieważ tutaj ten mikrofon nieco to wygłusza, natomiast w rzeczywistości naprawdę głośnik jest bardzo głośny. Nieźle wypada pod względem tutaj niskich, jak i wysokich tonów. Dodatkowo możemy tutaj regulować sobie te tony za pomocą właśnie equalizera, czy tego wbudowanego, czy też w przypadku pilota. Tutaj też w trakcie odtwarzania przełączałem się pomiędzy różnymi gatunkami muzyki. Możemy tutaj korzystać z różnych gatunków. Zobaczcie sobie teraz na wyświetlaczu, może być rock, może być to jazz, może to być na przykład classic, możemy mieć tutaj też pop i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj te funkcje też działają. I w przypadku tego pilota zdalnego sterowania, o którym Wam mówiłem, jeżeli regulujemy sobie tutaj Natężenie dźwięku, to się okazuje, że tutaj ten dźwięk się nam jednak pojawia. On się nie pojawia na potencjometrze, jeżeli regulujemy, ale jeżeli korzystamy z pilota, ustawimy potencjometr na maksimum i wówczas tutaj sterujemy tym pilotem, to tutaj jak widać na wyświetlaczu pojawia się ta siła głosu, ta siła natężenie dźwięku, także zwracam honor, ponieważ jednak ta funkcja się w tym głośniku też znajduje. Ok, na koniec zostało nam jak zwykle krótkie podsumowanie. Herakles S P K pięćdziesiąt dwadzieścia jeden na dzień dzisiejszy kosztuje w granicach trzysta dziewięćdziesiąt złotych. Za tą cenę otrzymujemy duży, solidnie wykonany głośnik. Co prawda w obudowie z tworzywa sztucznego, ale jest ono całkiem niezłej jakości, więc myślę, że solidność konstrukcji tutaj jest na zadowalającym poziomie. Głośnik wyposażony w duży woofer dwanaście cali, w panel sterujący na froncie, co ma też moim zdaniem dość duże znaczenie, ponieważ jak widzieliście poprzednie głośniki Manty, które miałem okazję recenzować, sterowanie było z tyłu, co nieco utrudniało obsługę tego głośnika. Tutaj mamy to wszystko z przodu. Kwestia tutaj designu, wyglądu tego panelu, to oczywiście pozostawiam w waszej, waszej gestii. Pewno jednym będzie się to bardziej, drugim mniej podobało. Mamy tutaj głośnik wyposażony w funkcję karaoke. Mamy możliwość podłączenia trzech mikrofonów. Jeden jest w standardzie, ten bezprzewodowy, całkiem nieźle działający, z regulacją echa, opóźnienia i tak dalej. Dodatkowo możemy podłączyć sobie dwa niezależne mikrofony za pomocą tutaj tych jacków. Możemy podłączyć sobie też gitarę, także tutaj te możliwości są, myślę, całkiem niezłe. Możliwość regulacji natężenia dźwięku właśnie zarówno mikrofonów, gitary, jak też samej muzyki, to wszystko jest niezależnie sterowane, to też kolejny plus. Wyświetlacz na, na przodzie, możliwość łączenia się zarówno poprzez Bluetooth, poprzez złącze A U X, poprzez tutaj cincze, które są z tyłu budowane złącze, poprzez tutaj karty S D, U S B, możliwość korzystania z radia tutaj naziemnego, czyli radia F M. Także myślę, że ta funkcjonalność tego głośnika jest naprawdę na niezłym poziomie. Dodatkowo do tego dochodzi jakość dźwięku, jaką tutaj słyszeliście. Głośnik jest bardzo głośny, nieźle radzi sobie z niskimi, jak i wysokimi tonami. Także myślę, że jest to na pewno ciekawa propozycja w tym segmencie cenowym i teraz w tym okresie właśnie świąteczno-noworocznym być może jest to urządzenie, którym się warto zainteresować, szczególnie jeżeli planujecie jakąś właśnie imprezę w gronie przyjaciół, w gronie rodziny. Także myślę, że tutaj ten głośnik może spełnić wasze oczekiwania. Z mojej strony na dzisiaj to by było wszystko. Jak zwykle Wam dziękuję za uwagę, proszę o subskrypcję kanału. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!